Cześć, witam Cię serdecznie. Bardzo mi miło, że jesteś tutaj dziś ze mną. Jeżeli zdecydowałeś się obejrzeć ten webinar, to znaczy, że interesuje Cię zawód stylistki rzęs. Być może zastanawiasz się, czy nie wejść w branżę beauty, czy nie pójść na taki kurs. Ja chciałabym poruszyć kilka ważnych kwestii, przybliżyć Cię do tego zawodu i być może pomóc w wyborze odpowiedniej decyzji. Także przygotowałam dla Ciebie prezentację. Mam nadzieję, że wytrwasz ze mną do końca, będzie mi bardzo miło. I zacznę od siebie, od przedstawienia siebie. Ja nazywam się Marta Dombkowska. Jestem stylistką rzęs od roku 2016, od 2021 jestem instruktorką niezależną. Jestem autorką programów szkoleniowych, warsztatów i doszkoleń. Co to znaczy, że jestem niezależna? To znaczy, że nie współpracuję z żadną firmą. Tak naprawdę na rynku mamy dużo fajnych firm. Ja bardzo lubię wolność. Nie jestem zrzeszona z żadną firmą. Pracuję na różnych produktach i moim kursantkom daję również możliwość wyboru sobie. Kursantki pracują na czym mają ochotę, na czym lubią pracować. Mogą sobie tak naprawdę wybrać wszystko, co tylko chcą, na miarę swoich potrzeb. Ja bardzo cenię każdą firmę, tak naprawdę z każdej firmy znajdzie się jakiś fajny produkt. Taka mała wolność rynkowa. Moją misją instruktora jest opieka i pomoc w realizacji celów, pomoc w drodze rzęsowej, która nie zawsze jest taką prostą drogą, czasami jest zawiła. I ja te moje kursantki staram się kierować, staram się napawać optymizmem. I taka jest moja tam misja instruktora. Pomagam w aspektach technicznych, w rozwoju duchowym, w świadomym przede wszystkim rozwoju. To tylko kilka słów o mnie, tak żebyś miała jakiś pogląd na mnie, kim ja tam jestem. I zacznijmy od tego, do kogo jest skierowany ten zawód stylistki. Tak naprawdę nie ma podziału. Zawód stylistki jest dla każdego, każdy może odbyć taki kurs, może iść na taki kurs, nauczyć się zawodu stylistki rzęs i być tą stylistką. Oczywiście nie kończymy żadnych wyższych uczelni, tutaj nie ma żadnej filozofii, no tak naprawdę kończymy kursy, także tutaj nie ma wyższej szkoły.
Ale jest faktycznie kilka takich cech pomocnych w pracy stylistki i ja te cechy tutaj wypisałam. Przede wszystkim zaangażowanie. Bez zaangażowania no niedaleko nie zajdziemy, tak? Wiele osób po pierwszym kursie rezygnuje, no bo nie ma takiego zaangażowania, tak? Myśli, że na przykład pójdzie na pierwszy kurs i wszystko będzie takie proste, łatwe i bez pracy dostanie od razu całą bazę klientek. To są tak naprawdę duże, długie godziny pracy, siedzenia nad tym, klejenia. Nikt nam nic nie da od tak za darmo od razu, nie? Tutaj musimy naprawdę się ciężko napracować, żeby tą bazę swoich klientek zdobyć. Także zaangażowanie przede wszystkim, żeby się nie poddawać, bo tak jak mówiłam, czasami ta droga tej stylizacji rzęs nie jest całkowicie prosta, jest kręta i zawiła i trzeba po prostu spiąć tyłek. Kolejna sprawa, kreatywność. No i musimy mieć w głowie tak naprawdę troszeczkę wyobraźni, żeby wiedzieć, jak ta nasza klientka będzie wyglądała po tym, jak wykonamy tą stylizację rzęs. Musimy mieć w głowie, co jej pasuje do danego kształtu oka. Nie możemy takie super stylistki pro, no nie mogą klepać cały czas każdemu tego samego. Tutaj dobór stylizacji jest indywidualny, także ta kreatywność, wyobraźni troszeczkę w głowie trzeba mieć, ale spokojnie tego da się wszystkiego wyuczyć. Kolejna sprawa, zdolność skupienia się. To ja powiem Ci szczerze, że ja jestem człowiekiem totalnym chaosem. <laughs> Ja jestem w życiu, jakby to powiedzieć, nie potrafię się skupić na jednej rzeczy. Zazwyczaj jak wykonuję jakieś obowiązki domowe, to coś zacznę, później szybko to zostawiam, idę, zaczynam coś nowego, znowu tam to zostawię, wracam do tego pierwszego i jestem takim człowiekiem chaosem, że wszystko robię, wszystko zaczynam i nie potrafię się skupić w pełni na jednej rzeczy. A z kolei w stylizacji rzęs potrafię usiąść od początku do końca, perfekcyjnie wykleić tą moją klientkę, potrafię się na tym skupić, to mnie odpręża. No i tu jest właśnie taka sprzeczność. Nie potrafię się w życiu skupić, a z kolei w stylizacji rzęs jestem w 100% skupiona, tak? Kolejna sprawa, dokładność i precyzja. Tutaj też spokojnie, tego da się wszystko wyuczyć. Dokładności i precyzji. Ja też w życiu nie do końca jestem dokładna, tak w 100%, a w stylizacji rzęs to jest po prostu dokładność. No, Tak jest czasem. Także tu z tym się nie martw, to jest wszystko do wyuczenia. I ostatnia rzecz, taka komunikatywność i uprzejmość. Jeżeli lubisz pracę z ludźmi, to ten zawód jest dla Ciebie. Tutaj faktycznie ta komunikatywność z drugim człowiekiem się przyda, bo to jest bardzo bliski kontakt z klientką, uprzejmość jak najbardziej, żeby te nasze klientki lubiły do nas przychodzić, żeby do nas wracały, tak? Dobra, żeby nie było tak miło i kolorowo, pozytywne i negatywne strony stylizacji rzęs. Zacznijmy od tych milszych, czyli pozytywnych. Przede wszystkim satysfakcjonujące dochody. My nie robimy tego charytatywnie, nie prowadzimy biznesów charytatywnie, robimy to po to, żeby zarobić pieniążki, żeby utrzymać swoje rodziny, żeby opłaty zrobić. Biznes jest biznesem, więc tu mogę Ci zapewnić, że to jest biznes dochodowy, stylizacja rzęs. Także o to nie musimy się martwić. Kolejna sprawa, poznawanie ciekawych osobowości. No mi przez tyle lat się przewinęło naprawdę bardzo dużo osób, bardzo dużo fajnych kobiet poznałam, motywowały mnie, inspirowały mnie. To jest naprawdę duży, duży plus tego wszystkiego, jeżeli, tak jak mówiłam, lubisz pracować z drugą osobą, kontakt z klientem Cię kręci, to jak najbardziej to jest praca dla Ciebie. Kolejna sprawa, satysfakcja z zadowolonych klientów i pozytywnych opinii. To jest taki mój motor, który mnie napędza, bo no w sumie nie ma osoby, która nie lubiłaby tak chwalenia, tak, jakiś pochwał. To nas buduje, to człowieka buduje, to człowieka napędza i to jest właśnie taki pozytyw. Jeżeli ty słyszysz od drugiej osoby, że na przykład bardzo dobrze wykonujesz swoją pracę i napływa ci coraz więcej klientów z tego powodu. No ja to osobiście kocham. <laughs> I te pozytywne opinie, które również napędzają, motywują do pracy, do dalszego działania. Kolejna sprawa, rozwijanie kreatywności, tym bardziej w jakichś tematycznych stylizacjach rzęs, w jakichś stylizacjach art, gdzie na przykład przygotujemy jakieś tematy konkretne, musimy jakąś wykonać stylizację rzęs, ale musimy jakoś przygotować tą modelkę. To fajnie pobudza naszą wyobraźnię, naszą kreatywność. Nic nie naklikałam, ok. Kolejna sprawa, samodzielne zarządzanie swoim czasem. Jeżeli jesteś taką stylistką, że pracujesz na swoje własne nazwisko i sama pozyskujesz swoje klientki, To faktycznie to samodzielne zarządzanie czasem jest ogromnym plusem, bo ty możesz sama ustalać swój kalendarz, swój czas pracy, czy chcesz pracować rano, po południu, wieczorem, czy chcesz mieć wolne w niedzielę, czy chcesz pracować w niedzielę, czy chcesz pracować w święta, czy chcesz mieć wolne w święta. Ustalasz sama sobie grafik, układasz te swoje klientki pod siebie tak naprawdę. To jest ogromny plus, że nikt ci nie stoi nad głową, ty jesteś sama kowalem swojego biznesu i to jest ta niezależność. Ja bardzo cenię niezależność, że bardzo cenię to, że nikt mi nie stoi żaden szef nad głową i mówi mi, co ja mam robić. Chociaż tutaj też, żeby nie było tak cukierkowo, negatywne tego strony to jest przede wszystkim samodzielność na polu wyzwań. Bo ty jako samodzielna stylistka, która prowadzisz działalność, jeżeli chcesz sobie otworzyć gabinet, no to musisz sama zrobić opłaty, o nich pamiętać przede wszystkim. Pamiętać również o tym, żeby pozyskiwać jakoś tego klienta, chociaż tutaj mamy duże pole do popisu, jest dużo tak naprawdę gdzieś tam do pozyskiwania tych klientów możliwości, na przykład Facebook, OLX, Instagram. Możesz wydrukować wizytówki, rozdać albo wymienić się z jakimś tam zaprzyjaźnionym salonem fryzjerskim na przykład, nie? Albo gdzieś jakieś swoje ulotki. Tutaj możliwości jest wiele, no ale fakt faktem, że nikt w kalendarz ci nie wpisze tego klienta, tylko ty sama musisz tutaj zadziałać, jakoś go zachęcić, jakoś go zatrzymać. To jest niestety ta samodzielność. Kolejna sprawa, jak masz tą działalność gospodarczą, już założyłaś sobie, podjęłaś tą decyzję, to tutaj jest taki minus, że mamy w naszym kraju dosyć wysokie koszty utrzymania tej działalności. Tutaj teraz w tym momencie od nowego roku wszystko idzie w górę. No ale niestety jakoś musimy sobie radzić. Kolejna sprawa, tutaj dla mnie to jest taki dosyć duży minus. Pozycja naszej pracy, która wpływa negatywnie na plecy, na kręgosłup, na naszą szyję, na naszą głowę, bo praca wymusza pozycję taką pochylającą się, cały czas musimy pochylać się, ja na przykład strasznie się garbię, to jest taki bardzo, bardzo duży minus. Cały czas siedzimy. Tutaj chodzi też o to krążenie, tak? No niestety to negatywnie wpływa i musimy po jakimś czasie korzystać z usług fizjoterapeuty. No niestety, no stać niestety nie możemy przy tej klientce na stojąco, no jeszcze nie widziałam, żeby ktoś robił rzęsy, tak? Kolejna sprawa i już tutaj ostatni minus, który wypisałam, to jest wpływ kleju na nasze drogi oddechowe. Klej jest drażniący, ponieważ jest to cyjanoakryl, który wdychamy Tak naprawdę czasami całymi dniami, jak stylistka usiądzie i ma po kilka klientek dziennie, to naprawdę dosyć dużo się tego nawdycha i musimy nosić takie specjalistyczne maseczki. Czasami one wyglądają, jakby lakiernicy samochodowi mieli. Ale da się przed tym zabezpieczyć, tak? Także nic straconego. Ok. Kolejna sprawa. Jak już powiedzieliśmy sobie o tych plusach i minusach, czyli stylizacja rzęs jako zawód przyszłości. Okay. Przepraszam, że ja tu tak tymi notatkami będę wachlować, ale nie chciałabym zapomnieć o niczym, bo przygotowałam sobie tego dosyć dużo, a jak będę miała taki słowotok, to na pewno o czymś zapomnę, a nie chcę. Czemu to jest zawód przyszłości? Ja wiele razy od kursantek słyszałam takie zdanie, że słuchaj, a jak ja zainwestuję? Kupię te wszystkie produkty, wyszkolę się i nie będę miała klientek. Przecież inflacja idzie do góry, wszystko drożeje, ludzi tak naprawdę za chwilę nie będzie stać na takie usługi, a pierwsze, z czego rezygnują, to z takich udogodnień, czyli z branży beauty. I faktycznie znajdą się osoby, tutaj muszę odpowiedzieć, które zrezygnują z takich usług, no mimo co będą zmuszone, ale nie martw się, jeżeli będziesz dobrą stylistką, będziesz dobrze wykonywała swoją pracę, to zbudujesz tą swoją bazę klientek i te klientki będą się ciebie trzymać. Nie pójdą do nikogo innego, bo wiedzą, że ty wykonujesz dobrą robotę i innego nikogo nie będą chciały. Także ja zbudowałam przez te 7 lat taką dosyć dużą i stabilną tą rzeszę moich klientek. I faktycznie no, czasami te klientki niektóre odchodzą, niektóre przychodzą, ale cały czas one są. I tu Cię zapewniam, że myślę, że będą te klientki, tak? Jest coraz więcej klientek takich świadomych, nowych przede wszystkim też klientek, które wiedzą, że ten zabieg stylizacji rzęs opłaca im się bardziej i ekonomicznie, i czasowo. Są bardziej świadome tego, tak? Bardziej im się to opłaca niż robienie codziennie makijażu. Jest też coraz więcej stylistek, bardzo zdolnych stylistek, bardzo dużo wchodzi teraz na rynek. I to się ceni, że ten zawód się prężnie rozwija. Zabieg stylizacji rzęs w Polsce pojawił się w 2007 roku, więc zobacz, jak już dawno temu. I on cały czas brnie do przodu i ma się dobrze. I tak jak mówię, jest coraz więcej stylistek i coraz więcej klientek, coraz więcej zwolenniczek tego zabiegu, więc o to nie ma co się martwić. Dla mnie tak jest to zawód przyszłości.
Co ważne w tych czasach, tak jak mówiłam poprzednio, mamy wiele możliwości pozyskiwania tych klientów poprzez social media, poprzez formę pantoflową, ulotki, wizytówki. Zawsze te klientki będą, no chyba że stanie się coś, na co nie mamy wpływu, ale nie myślmy o tym, na razie jest dobrze i niech tak pozostanie. No to przechodzimy do kolejnej części. Jeżeli już powiedzieliśmy sobie co nieco o tym zawodzie, to teraz opowiem Ci o szkoleniach, czyli jakie szkolenie na początku wybrać. Zacznij od szkolenia podstawowego 1 do 1. U mnie to jest szkolenie pod tytułem Classic 1 do 1. To jest mama wszystkich metod. To jest fundament, bez którego nie polecimy dalej. Fundament, jeżeli dobrze zbudujemy ten fundament, to później już będzie tylko z górki. Tak naprawdę ta metoda jest najważniejsza, uczy nas materiałoznawstwa, czyli tych produktów, na których będziemy pracować, tych wszystkich narzędzi, preparatów, jakimi będziemy się posługiwać, prawidłowej separacji, prawidłowego trzymania tych pęset, prawidłowego moczenia rzęsy w kleju i wiele, wiele innych ważnych rzeczy. I jak już opanujemy tą podstawę, to spokojnie możemy przejść później do metod objętościowych. U mnie te metody objętościowe to jest szkolenie Advanced i ja szkolenie te przeprowadzam, u mnie to jest szkolenie 2.8D. Ja już nie wykonuję, to są tak zwane lekkie objętości, ja nie wykonuję mocnych objętości, z tego względu, że to nie jest moja estetyka pracy, nie czuję się w mocnych objętościach tych mega volume i moje klientki są upiekrzane do 8D, do tych lekkich objętościach. Do tych lekkich objętościach. Jeżeli już opanujemy sobie tą podstawę, opanujemy sobie piękne kępki, to już wtedy możemy tylko się doszkalać. Jakieś warsztaty, jakieś doszkolenia. Ja lubię i cenię formę szkoleń online, ale tak naprawdę możemy jeździć, jest tego ogrom na rynku, możemy wybierać, przebierać, jak Ci się tylko podoba. No i jeżeli na samym końcu, jeżeli opanujesz już stylizację rzęs do perfekcji, jeżeli będziesz chciała dzielić się tą wiedzą, będziesz na siłach, to wtedy takie szkolenie instruktorskie i tutaj z tym szkoleniem instruktorskim jest tak, że albo możesz takie szkolenie instruktorskie odbyć u konkretnej firmy, albo możesz być takim niezależnym instruktorem, możesz odbyć to szkolenie niezależne, albo możesz sama stworzyć swój skrypt szkoleniowy i nauczać.
To jak już wiesz, jakie szkolenie na początek, to powiem Ci jeszcze, na co zwrócić uwagę. Przede wszystkim na czas i cenę. Powinna tu Ci się czerwona lampka zapalić, jak na przykład będzie zbyt krótkie te szkolenie i zbyt tanie. No 5 godzin teorii i praktyki za jedyne 300 zł, no to raczej tutaj coś jest nie tak, coś już nie gra. No to już powinna się czerwona lampka zapalić, czy na pewno aby to będzie dobre szkolenie. U mnie dziewczyny mają takie 10-12 godzin jednodniowego szkolenia oczywiście. Mamy tak po 5 godzin teorii, później przychodzi modelka, żywa modelka, po 5 godzin gdzieś tam praktyki, 6, a nawet 7, w zależności od kursanta, jak on tam ogarnia. No i generalnie niska cena też powinna odepchnąć taką osobę, bo no nie oszukujmy się, ale nikt za marne grosze nie będzie przekazywał swojej wieloletniej wiedzy, gdzie sam musiał swego czasu wydać bardzo dużo pieniędzy na szkolenia, do szkolenia. No i nie będzie tak za friko przekazywał swojej wiedzy. To jest nawet niemożliwe. Nikomu by się nie chciało, tak? Także nie żałujcie przede wszystkim na swój rozwój osobisty, na szkolenia. To jest bardzo ważne, żeby takie szkolenie przede wszystkim podstawowe odbyć dobre. W ogóle jakiekolwiek. Musi być dobre to szkolenie, tak? Żebyście mogły brnąć w to. Decyduj się na szkolenia w małych grupach. Dowiaduj się przede wszystkim, ile są te szkolenia osobowe, ilu są osobowe. Im mniej osób w grupie, tym lepiej, żeby ten instruktor też poświęcił Tobie troszeczkę uwagi, bo wiadomo, jak będzie 10, 15, 20 osób w grupie, to jeden instruktor na taką grupę nie da rady się rozerwać, tak? I każdemu pokazać błędy, które popełnia. To jest rzecz jasna niemożliwe, a to nie będzie dobre, jak będziesz na takim szkoleniu pozostawiony sam sobie. Dopytaj koniecznie o realizowany program szkoleń i też wracając do ilości tych osób na szkoleniu, fajne są szkolenia indywidualne. Ja zdecydowałam się organizować tylko i wyłącznie szkolenia indywidualne, z tego względu, że ja poświęcam 100% uwagi swojej kursantce. Ja tak naprawdę nad tą kursantką siedzę cały czas i wyłapuję jej błędy, żeby ona nie wyszła ode mnie i nie powielała tych błędów. Ona ma wyjść perfekcyjnie wyuczona, na tym mi bardzo zależy. Jeżeli szkolenie, to musi być również i trener, który to szkolenie w odpowiedni sposób przeprowadzi. To musi być osoba na odpowiednim miejscu, tak?
To przede wszystkim musi być ktoś, kto ma dobre opinie. Dobre opinie przede wszystkim o nim i o jego szkoleniach, ale może być tak, że na przykład trener co dopiero zaczyna szkolić i nie ma za dużo tych opinii, tak? No to wtedy okej, to coś kliknęłam, to wtedy okej, nie ma co się przejmować. To wtedy patrzmy na styl pracy. Czy ten styl pracy jest nienaganny, bo to musi być osoba, która wykonuje rzęsy perfekcyjnie, żeby mogła kogoś nauczać. No i musi mieć dosyć spory bagaż doświadczeń, tak? No, osoba, która po 2 miesiącach chce szkolić inne osoby, no to raczej słabo. Twój mentor powinien mieć takie indywidualne podejście do każdego kursanta. Ja to mówię, że to powinien być elastyczny jak guma. Każda osoba przyjdzie z innym charakterem, każda przyjdzie z zupełnie inną umiejętnością. Jedna będzie szybciej łapała separację, druga będzie szybciej łapała moczenie w kleju. Także tutaj trener powinien mieć dużą, dużą cierpliwość. No i dopytaj, czy będzie taka możliwość, że z tym trenerem będziesz miała jakiś kontakt, czy możesz liczyć na jakieś wsparcie, na jakąś pomoc. U mnie dziewczyny zawsze to wsparcie otrzymują. Mamy grupę na Facebooku, tam są posty edukacyjne, z których te kursantki tak naprawdę czerpią wiele dobrego, tak? I dziewczyny często wysyłają mi swoje prace na przykład do oceny i ja wysyłam, nad czym jeszcze popracować, co muszą poprawić. Okej. To by w sumie było na tyle. Bardzo Ci dziękuję, że ze mną wytrwałaś do końca. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę przybliżyłam Ci o stylizacji rzęs, o tym moim zawodzie ukochanym. No i co? Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Jeżeli masz jakieś pytania do mnie, pisz koniecznie, możemy porozmawiać. I co? Ja uciekam, jest już dosyć późna pora. Nie będę już zabierała czasu. Dziękuję serdecznie i bądźmy w kontakcie. Do usłyszenia.